6:15, Miami Beach, czas wstać na Bahamy. Weronika? Ale będziesz teraz na kanale. Ty też. Ty tam. Ta? A coś powiesz do naszych widzów? Weronika, a ty? O, ale jesteś rozmowna. Jesteśmy na lotnisku. A ta panna, co by się nie działo, gdzie byśmy nie jechali, nie lecieli, to ciągle śpi w aucie. Nie ma jej w ogóle. O której mamy wylot? Mieliśmy być, a o której jesteśmy?
10:45.
A o której mamy koniec końców?
2:45.
Czyli 4 godziny mamy opóźnienia. Ile mamy opóźnienia?
4 godziny.
4 godziny opóźnienia. Mieliśmy być 10:45, mamy 14:45. Spałem 3 godziny, Wiśka spała 18 godzin. Jest zła, że spała za mało. Żona mówiła, że nie spała, a to spała cały czas. Czekamy tu jeszcze dodatkowo 4 godziny. Zjem sobie ryż i idę spać. Po 6 godzinach czekania na lotnisku, drzemce na ziemi, czas zapakować się do samolotu, a samolot wygląda tak. Mniejszy lot czarterowy. Tutaj właśnie słyszę, że to jest linia lotnicza Bahama Mama. A więc wylądowaliśmy na Exumie. Lot trwał godzinę 22 minuty. Exuma to jest jedna z większych wysp tutaj. Przypomnę, że z tego co pamiętam, jest chyba 7000 wysp, z czego 200 jest zamieszkałych przez ludzi. Archipelag karaibski, gdzie naprawdę lecąc z tych wysp przewijało się bardzo dużo. Teraz zapewne odprawa, musimy wypełnić wszystkie papiery związane z przylotem tutaj. Zaczynamy wakacje. Odprawa na Exumie zaliczona, trwała ona tam 20-25 minut, trzeba było podać miejsce, gdzie mieszkamy, co robimy i co mamy ze sobą. Wierzyli na słowo, weszliśmy. To jest lotnisko, a teraz idziemy tu na małe piwko. Tak wygląda nasz wynajęty domek na Bahamach. Autko Nissan Juke wyszło nas $60 za dzień. No nie jest to mało, ale niestety Bahamy są takie, że i to tak jest bardzo dobra cena. Byłem się zapytać w dwóch wypożyczalniach aut za auto typu właśnie Juke czy jakaś tam Corolla. Płacimy $95 za dzień, słuchajcie, więc nie jest tanie niestety. Auto mamy wynajęte na 3 dni, żeby tylko zwiedzić jak najszybciej Exumę. Następnie się udamy dalej na inne wyspy, ale to za chwilę będziecie wiedzieć. Pani, która nam wynajęła auto, wynajęła nam również domek. Wchodzi się na boso. Domek ma, to jest, nie wiem, jakaś małpa. Domek ma, jak widzicie, kuchnię, pralkę, kuchenkę, lodówka, pokój gościnny, łazienka, jedna sypialnia i druga sypialnia. Za 4 dni zapłaciliśmy ile? $640? $670. Generalnie nie jest mało, słuchajcie, ale jeżeli chodzi o kwestię związaną z wynajmem i czegokolwiek w Bahamach, jest chyba jeszcze drożej jak w Stanach. Dokładnie, bo ja będąc w Stanach, płacąc poza 15 czy 16 dni <clears throat> Fakt faktem tam był pokój. Zapłaciłem chyba 600 dolarów. Tutaj płacę za 4 noce, 4 noce 670 dolarów. No, a więc taka już jedna z ciekawostek. Z tego co wyczytałem, dolar bahamski jest równoległy do zwykłego dolara. Nie wiem, jak to jest możliwe. Druga z ciekawostek, jak widzicie, włączam przez przypadek wycieraczki, a miały być kierunkowskazy. Dlaczego? No bo tutaj jest ruch lewostronny, więc wszystko jest zawsze od dupy strony. Idziemy lewą stroną, skrzynia biegów jest po lewej stronie, wycieraczki są po lewej stronie, a powinny być po prawej, więc będziemy się pewnie p***olić. Możesz mówić, gwiazda internetów. Pierwsza podróż bzykiem do miejsca, które nazywa się Exuma Point Beach. No i tutaj, jak widzicie, mamy piękny zachód słońca. Bardzo słona woda, jest mega czysta, nie?
Ej, dla takich chwil warto w życiu żyć.
No, naprawdę, niesamowite miejsce. Trafiliśmy z polecenia tutaj, zwróćcie sobie uwagę, knajpa w samej sobie może nie jest jakaś super, mnóstwo alkoholu, oglądają sobie film dokumentalny, ale co nadrabia, to to, co jest tutaj, zwróćcie uwagę. Wychodzicie, piasek jest tak jak mąka, jest tak delikatny, jest tak sypki, pełnia księżyca, czego chcieć więcej. Pierwsze śniadanko na Exumie moja żona przygotowała. Ja usmażyłem, a ona pocięła. A więc mamy ugotowaną okrę z kaszą jaglaną. Okra wygląda mniej więcej tak, jest zrywana po między 45 a 60 dniem od zakwitnięcia kwiatów. Nazywany jest damskim palcem, nie wiem dlaczego. Jej nasiona są między innymi używane do zaciągania, między innymi, nie wiem, tak jak u nas mąka, tak jest tutaj nasiona, które wysuszymy, które są podgrzewane później. One się robią takie kleiste. To tutaj teraz tego nie widzimy, ale jak to smażyłem, to było właśnie takie jakbym tam ser ciągnący wrzucił. Rośnie ona w tropikalnych i subtropikalnych, czyli ten klimat tutaj na pewno fajnie odpowiada. Pierwszy dzień zwiedzania, to tam mamy lokalsów. Hamazan Beach nazywa się to miejsce. Patrzcie na tą wodę. What time? Coconut? How much?
$5.
$5. For special price for me, yeah? The milk or water here?
What?
Is it?
I don't want you to water car.
It's the hot. Yes, now it's good. 3 banana, please, and maybe 2 mangoes. Okay. Oh, that's all. Thank you.
Enjoy yourself.
Yeah.
First time?
Here, yeah, first time, yeah.
First time.
Idąc, słuchajcie, po tym piachu, czuję się, jakbym szedł po mące. Jest tak drobny, tak delikatny, tak miękki ten piach. Bardzo dobrze to wygląda. Każda, słuchajcie, z plaży jest no mega.
Mega, zobaczcie tą wodę, coś niesamowitego. Jesteśmy teraz w Bahama Grill and Bar, znaczy się chcieliśmy tutaj przyjechać, ale koniec końców wyszło tam dość drogo, a tu jest taki klub, nazywa się Klub Artwork. Ceny są połowę tańsze i zamówiliśmy sobie owoce morza, ale patrzcie, jak to jest oldschoolowo. Tutaj jest bar, tutaj sobie gra muzyczka, ale nikogo nie ma. Zamówiliśmy to, 30 sztuk za 20 dolców. Wygląda to tak. Coś na zasadzie kalmarów, coś na zasadzie małż, kończy. Muszę to później wygooglować, sprawdzić. Może Kuba to sprawdzi, wygoogluje. A tutaj regionalne piwko Kalik. U babulinki zamówiliśmy sobie chlebek taki waniliowy, ciasto waniliowe i ciasto czekoladowe. Jest otwarte do godziny 17, więc wszystko jest wysprzedane. Tam sobie muzyczka. Dobrze się żyje tutaj, tutejszym. Próbujemy.
Nie ma chyba czegoś takiego jak górze.
To jest malinka? Nie. Wiśnie. Czekolada. Bardzo dobre. Operator się domaga.
No. <laughs>
Dobra, teraz spróbujemy drugi kawałek. To jest waniliowe ciasto. To jest też spoko.
To też dobre. Jak taki budyń trochę.
No, to
Tak wygląda.
Już obskurczak.
I jeszcze kawałek spróbujemy. Ten z góry, tak? Możemy, Wisia?
Mhm.
Mamy jeszcze jakąś drożdżówę. Taka tutejsza drożdżówa. Wygląda tak. Widać? Chyba dobrze. Mocno cynamonowa. Spróbuj.
Ale tam jest też coś takiego ostrego.
Tutaj totalnie przez przypadek jadąc przy ulicy zobaczyliśmy tutaj. Okazało się, że grają w amerykański futbol. Jest tutaj trening amerykańskiego futbolu. Tu mamy coacha. Ogólnie nie wiem, o co chodzi w amerykańskim futbolu. Wiem, że trzeba zdobywać bazy, ale jaki to jest kierunek, nie mam pojęcia totalnie. Jakieś lokalne miejsce, gdzie mnóstwo ludzi imprezuje, pije. W ogóle tutaj dużo osób. Może nie, że pije, ale mnóstwo wszędzie alkoholu jest. To jedliśmy właśnie. No oczywiście nie z muchami, ale o, są te małże, gdzie żyją te ślimaki, tak to nazwijmy. O, to jedliśmy. I to się rusza, biedne. A zwróćcie uwagę teraz to, że to są śmieci, a to wszystko są muszle. No to dzisiaj jedliśmy. To widzę, oprawia wszystko w cytrynie, w limonce. Pan pozwolił tutaj nam nakręcać. Właśnie przyrządza kończa. Zapytałem się pana, czy to tam takie co wystaje, to jest noga. On powiedział, że tak, że zdziwił się. Znaczy wiedziałem, że to noga. O, właśnie to ciacha, a mięsko przyrządza.
How much this salad? 18. 18. Maybe I try? Yeah. Yeah. A więc będę próbował sałatki tutejszej. Kończy, z czego, czyli z tego ślimaka. Jeszcze nie pan tutaj wszystko sieka na gotowo. Sam jestem ciekaw, jak to w ogóle smakuje. Jeśli to nam, tak wcześniej wspomniałem, na surowo. Pierwszy raz chyba będzie to mój, kiedy to będę jadł owoce morza. Jemy. To jest ta noga, o której mówiłem. To się odpycha, to jeszcze pewnie mam zjeść. Mięso delikatne.
Nie, dziękuję.
Twarde, ale delikatne. Jak się rozgryzie, to się rozgryzie, to się spływa w ustach. Mega smak. Mnóstwo limonki, mnóstwo cebuli. Dzisiaj nie będzie całowanek. <laughs> Będą całowanki? Nie będą. I za te danie zapłaciliśmy tutaj 18 dolarów. No nie jest to generalnie mało, ale powiedz Weroniko, że tutaj wszystko jest dużo droższe jak w Polsce. Dobra, jesteśmy w drodze do kolejnej plaży, Jolly Hall. Co prawda zachęcająco to nie wygląda, jeżeli chodzi o kwestię dojścia do tej plaży, ale jest to polecajka od naszych znajomych, więc idziemy zobaczyć. Jak widzicie, to nie wygląda zachęcająco, ale pewnie jest fajnie, bo tutaj z tego, co wyczytałem, wszystkie z plaż i wód są jednymi z najczystszych na świecie, więc pewnie znikąd się to nie wzięło. Jakaś muzyczka, kokosik i plaża. No jest mega. Dziękujemy za polecajkę. Z małymi jest. It's the barracuda! I think so. It's the barracuda. Więc mieliśmy przyjemność spotkania barakudy w naturalnym środowisku z małymi rybkami, czyli barakudziątkami. Tutaj rozmawiam właśnie z takim panem. Mama wypłynęła po prostu na płytsze wody, żeby uchronić młodzież przed zjedzeniem.
Ale ciasteczko idzie przede mną.
Tamten stateczek, który odpływa, przed chwileczką sobie nurkowali, obserwowali, z tego co wiem, rekiny młoty, jeszcze jakieś rekiny inne, koralowe. Chyba nam niestety nie przyszło ich zobaczyć. By była taka sposobność, na pewno byśmy to zrobili. Nie są agresywne. Może następnym razem. Dojechaliśmy do kolejnego, jakże brzydkiego miejsca dla oka. Powiem wam szczerze, w brzydszym miejscu na świecie nie byłem. Woda brudna, słońca nie ma, kolor taki nijaki. Nie polecam.
Ry!
Zwróćcie uwagę, to wszystko już jest pod wodą. Tylko został ten kawałeczek. Wyspa była i się zmyła. Dosłownie i w przenośni. Nie martw, spłynie sobie.
Żyje?
Rekin.
Kolejne miejsce, które odwiedziliśmy, jest to The Cat River Lazy Beach. Generalnie za chwilę wam coś pokażę. Stoimy na opuszczonym domu. Wleźliśmy komuś na dach. Zobaczcie. Bieżnia. Bardzo specyficzne miejsce. Mnóstwo fajnych mieszkanek w takim miejscu. Tutaj widzicie, jest kolejny niedokończony dom. Zima nocą. To jest latarnia. Tam jest autobus, samochód. A to jest księżyc, ale daje. Jesteśmy właśnie w jednym sklepie z pani właścicielki Pam. Pani właścicielka sobie pracuje i pije. What's up, man?
What's up, man? <laughs> Jest to ten gin tutaj, bez niczego. Na zdrowie! Na zdrowie!
Na zdrowie!
Cheers!
Na zdrówko!
Cheers!
Tam, I am waiting for you.
<laughs>
Look in your pretty own eyes.
Oh yeah!
Black and red rum.
Z moimi ziomalami.
I can tell everybody you is my friend. No
<laughs> No właśnie jestem na stacji paliw. Zobaczcie tą cenę paliwa za galon. Co to jest za galon? W Stanach kupowaliśmy za 1,70. A tutaj mamy 6,46 za galon. Mega dużo. 25 zł za galon paliwa. No i stacje nie wyglądają zachęcająco, tak samo jak i ceny nie zachęcają. Ja się byłem na polowaniu i upolowałem dzikie rosnące kokosy, które za chwilę chcę otworzyć, się z nich napić wody. Powiem wam szczerze, myślałem, że te kokosy są dużo bardziej twarde. To jest miąższ, to trzeba tutaj rozkuć. Widziałem, jak to robili tubylcy. W tym miejscu jest bardzo miękko, tutaj często chyba się wkładają te rurki czy coś. Sobie robię dziurkę. Minuta później pan nam też przynosi, pokaż, kokosy.
<laughs> Wow, so big knife.
Hello, man. <laughs> 2 minuty później mamy rozdubane to. W sklepie płacimy za to krocie. Tutaj to rośnie na drzewach jak kasztany. Zobaczcie, ile tego. Z litr. Idąc szlakiem Baham, bierzemy owy dzbanek wody kokosowej, zmrożony już nieco, i przelewamy.
Dzbanek.
Thank you, man. I przelewamy wodę, którą za chwilę umieścimy w zamrażalniku. Zmiana lokalizacji. Właśnie jesteśmy w drodze do Long Island.
If you want to take a look, I'll give you my goggles, but it's just black. Take a look. You tell me.
Wow. Welcome to the shrimp hole. Let's go. Idziemy do paszczy lwa. Postaram wam się nagrać to, co jest tam, żebym tylko telefonu nie utopił. Robię to dla was. So big. <laughs> Ale jest wielki.